Od Estonii do Gruzji, łącznie z Azerbejdżanem. Czyli jak tworzono, jak Sajudis stworzono na Litwie, jak im się wypsnęło, że, że mm, oni myśleli, że Landsbergis będzie słabszy, że, że nie postawi im się. Ale to wszystko popisywane jest. Czyli to jest też no, odpowiedź na to, to, na to pytanie historyka, dlaczego radykalni patrioci po dwóch stronach granicy polsko-litewskiej dogadali się, byli w stanie współpracować, bo myśmy nie należeli do elit politycznych przygotowanych przez Kreml. No bo przecież P Z P R wykonywała polecenia K P Z R-u. Jak któryś nie za bardzo rozumiał, to go tak jak Ceaușescu zastrzelili, był spokój, a tak jak Honecker, który nie za bardzo wiedział do końca, to musiał z N D-ówka wiać. To był prikaz. Robimy pierestrojkę, zamieniamy książeczki partyjne na akty własności notarialne. I wsio. I, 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 i faktycznie, że im się na tej fali imperium rozleciało. I teraz no, Putin też o tym mówi, ale tam więcej, prawda, nawet do naszej telewizji się to przedostaje, jak wielcy z tamtej strony granicy mówią, że największą tragedią, zbrodnią i czymś tam był rozpad Związku Radzieckiego. No, więc oni już mówią otwartym tekstem, że my będziemy robić wszystko, żeby imperium powstało na nowo. A Europa nas sprzedała. I przecież myśmy cały czas mówili, że bo pomogą nam się bronić, jak my się będziemy mogli bronić sami. Mamy dwutysięczną armię, która jest gdzieś tam na różnych frontach w, w, w państwach świata całego. Mamy jeszcze powiedzmy pięciotysięczną sprawną armię w Polsce, która albo się przygotowuje do e, jakiejś akcji, albo wróciła z akcji. A cała reszta tej stutysięcznej armii to jest armia niezdolna do niczego, bo samochód nie dojedzie do rogu ulicy. To jest tak też jak w stanie wojennym wyjechały czołgi i, i pięć czołgów nie przekroczyło pięciu kilometrów, prawda? Bo temu tam siadło coś, tam benzyny brakło, a tam jeszcze się coś stało. Więc proszę sobie wyobrazić, że my jesteśmy otwarci całkiem. A NATO, no jeśli nie, nie jest w stanie prze, e, przemieścić prezydenta e, państwa w linii prostej tysiąc pięćset kilometrów albo dwa tysiące kilometrów, no to co, to oni też chyba jacyś są dziwni, no bo przecież helikoptery są, samochody są, no jest wiele możliwości. Po prostu nie chcieli. Po co?
A w tej chwili NATO ma coraz większe wątpliwości nie tylko do bezpieczeństwa w Polsce, czyli jakby przylecieli dowódcy czy tam z, całej, z całego świata do Polski, to oni nie wiedzą, a może znowu jakiś samolot spadnie no, koło Okęcia na przykład, bo my nie gwarantujemy, nie gwarantujemy bezpieczeństwa. Jeśli myśmy nie zagwarantowali bezpieczeństwa swoim generałom, no przecież więcej generałów zginęło w jednej chwili niż w Katyniu i, i w drugiej wojnie światowej. No przecież to jest skandal. I jeden apel, po prostu rozmawiać z, z, z młodymi ludźmi, próbować się organizować struktury. Strzelec teraz próbuje organizować no coś takiego jak później no, jak Wojska Obrony Terytorialnej, nie polegać tylko na telefonach i internetach, zacząć spisywać adresy domowe, bo, bo może być taka sytuacja, że wszystkie kontakty zostaną sparaliżowane. Nie wiem, ja namawiałam Waszczykowskiego, żeby próbować te procedury tworzyć, czyli jak powinno społeczeństwo zachować się, jak powinno to wszystko wyglądać, bo być może jest mało czasu już. No on mi odpowiedział, że on zawsze pracował na, na, na stanowiskach państwowych, nie społecznie, nie tego, więc ja nie wiem, czy po prostu nie da się tego zrobić metodą chałupniczą w domu, powiedzmy, dlatego, że no, trzeba mieć jakieś do dostępy do informacji, jakieś takie historie, ale to, to by też można było przygotować, czy, czy po prostu no, no też uważa, że do tego są inne, inne potrzebne służby i niekoniecznie można to robić w własnym zakresie. Myśmy tą całą politykę wschodnią państwa prowadzili w zakresie własnym. To były pomysły Chwedorowicza, Konowskiej, jeszcze może tam dwudziestu paru osób, które z nami współpracowały. Ja mówię o tej polityce wschodniej. I myśmy wrócili do kraju w dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy był rząd Olszewskiego, czyli demokratycznie, pierwszy raz demokratycznie wybrany rząd, pierwszy raz demokratycznie wybrany prezydent. I myśmy doszli do, obecnie oceniam, oceniam to złego wniosku, że my już nie mamy prawa prowadzić polityki zagranicznej państwa. Że od tego są M S Z, Prezydent, służby specjalne. A my, jeśli my robimy to metodą chałupniczą, czyli co się Chlebowiczowi, <laughs> prawda, wydaje albo Chmielowskiej wydaje, to my możemy robić już źle, prawda? Bo my możemy działać na szkodę państwa. A dla Moskwy zagrożenie jest dalej olbrzymie, ponieważ gdyby Ukraina za Juszczenki um, udało jej się zrobić demokrację i nie, nie wchodzić w te głupie z Polakami konflikty, e, to pomyślcie sobie Państwo, pięćdziesiąt milionów Ukraińców, czterdzieści milionów Polaków, Litwini, Łotysze, Estończycy, to jest około pięciu milionów. Jeszcze jakby się Białoruś, a może, może Łukaszenka bardziej jednak chce być prezydentem niż generalgubernatorem rosyjskim, no to byłaby też szansa, że może jakoś by... To, to, to jest nas ponad sto milionów. I to się liczy. Proszę Państwa, w polityce nie powinno się grać na sentymentach, na yy, no, nadziejach, na takim myśleniu, a może to będzie dobrze, prawda? Tu trzeba trzymać się realnych spraw, prawda? Czyli tak jak myśmy z tą Litwą też, że tu i teraz musimy walczyć, bo jest szansa, że, że uda się pokonać Moskwę. I przyznaję, że to były wszystkie działania nasze na rozwalanie Imperium Sowieckiego. Pracowaliśmy